Zagrzewamy garnek. Oliwa, kroimy cebulę. Ląduje w garnku, odrobinę czosnku. Siekamy białą część pora. Zieloną część pora drobno sobie też siekam, abyśmy mieli crunch w naszym risotto. Zielona część ląduje na klarowane masło, ryż arborio, białe wino. Czekamy, czekamy, redukujemy, redukujemy, czekamy. Dolewamy bulionu. Dajmy czas na odsączenie. Patelnia rozgrzana. Mascarpone. Odrobina masełka do emulgacji. Odrobinę soli. A czymże jest sól bez pieprzu? Układamy porządne włoskie risotto. Smakujcie, moi drodzy.